Co roku jest taki tradycyjny festyn nasz spółdzielczy, ale w tym roku jest wyjątkowy, bo on jest wpleciony w nasze obchody stopięciolecia naszej spółdzielni, założenia naszej spółdzielni. I dlatego myślę, że nawet ta pogoda nam dopisała w tej chwili, bo jest taka idealna pogoda, bo nie jest za gorąco, a przede wszystkim nie pada deszcz. Także słoneczko też się z tego cieszy, że nasza spółdzielnia ma sto pięć lat, a przede wszystkim w tej chwili się bawią dzieci, ci najmłodsi, te pięciolatki, które na pewno dożyją, te dzieci dożyją do stu lat, bo żyjemy coraz dłużej i będą na pewno świętować dwustulecie naszej spółdzielni, te dzieci, które teraz tu się bawią.
Pogoda dopisała i, i jesteśmy tu właśnie świadkami tego, że jednak ludzie też dopisali. Czekali, być może właśnie te kilka dni deszczu spowodowało to, że ludzie w tej chwili chętnie wyszli, bo słoneczko zaświeciło. Oprócz tego, że mamy program na scenie, również mamy program przygotowany dla dzieci, blok rekreacyjno-sportowy, jest również, są urządzenia rekreacyjne typu zjeżdżalnia, bungee. Tak więc mam nadzieję, że ludzie bardzo miło spędzą ten czas, to niedzielne popołudnie.
Tutaj na naszym osiedlu, jak jest pogoda, to zawsze jest dużo ludzi. I to cieszy to, bo ludzie przychodzą, wychodzą z domów i wiedzą, że tutaj na naszym osiedlu naprawdę się zabawią przyjemnie i jest to spotkanie, które potrzebne.
Impreza jest dla wszystkich, jest otwartą imprezą. Przede wszystkim jest to impreza dla mieszkańców spółdzielczych domów, ale nie tylko, bo tu z innych domów też ludzie przychodzą i nie tylko z tych domów, bo festyn był zapowiadany wcześniej. Myślę, że widziałem tu osoby z Chorzowa Batorego, z Chorzowa Drugiego, są tacy znajomi, których tam przeplatają się gdzieś. Także no to jest święto po prostu naszej spółdzielni, która obejmuje całe miasto, wszystkie dzielnice.
Let the good vibes get stronger. Let the good vibes get stronger.